Jezus Maria, Monti, jaki ty jesteś gruby.
Moja mama.
<laughs>
Dobra, kogo teraz banujecie? Kogo teraz banujecie?
Roadhoga.
Dobra, Roadhog, KrzaQu, teraz ty.
Zrobiłbym ból dupy Kajowi, ale nie.
Czy...
Nie. Soldiera.
To ja...
Nie mam pojęcia, czy ktokolwiek z nas grał Soldierem, więc...
Dobra. Let's go.
Urwało mi Montiego, kiedy mówił, kogo zbanował, więc niech mnie zaskoczy. Monti, jesteś cfelem.
I od razu się lepiej czuję. <laughs> Teraz nikt mnie nie powstrzyma.
Wiedziałeś, że bez Reapera nie mam żadnych szans, prawda?
Tak. <laughs> What the fuck?
Słyszę tam gejowską orgię.
Fuck.
Jak ja to zrobiłem w ogóle?
Zrobiłeś to, bo miałem 40 HP.
<laughs>
To właśnie tak, tak właśnie brzmisz.
No cóż, z mojej perspektywy to brzmi śmiesznie.
Nie miałem szans. Abilitki mi się nie zregenerowały.
Zostaw go!
Czemu się... <laughs> Co jestem Afrykańską piranią.
Okej.
Wiktor! Wiktor!
O ty kurwo. To nie ma takiego zasięgu.
Kurwa! Ale obiłem cię przynajmniej. Obiłem cię.
O nie! A już miałem klikać!
Nienawidzę kurwa wazonów. O, tu też jebane kurwa wazony. Damn, to faktycznie nie ma takiego zasięgu.
No lag! Lag! What the fuck?
Chyba cię przypadkiem trafiłem w głowę.
What the fuck? Proszę iść ode mnie.
Au.
A nie ma!
Ponieważ jesteś Au.
Widzisz, KrzaQu, właśnie dlatego jestem rasistą.
What the fuck?
Trzeba było mnie nie wkurwiać.
Widzisz, Monti, dlatego jestem rasistą.
Miałeś szczęście, Cayoo.
Wiem. Powiedziałeś to takim tonem jak złoczyńca z anime.
<laughs> It's high. It's high.
To było śmieszne, to było zarobiście śmieszne. To mi się podobało.
No.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Nie wiem, ja latam po mapie i rozwalam wazony. Jebać te wazony.
<laughs> O, tak się to robi.
Masz małe jajka, KrzaQu. Sorki. Ale masz wielkie stopy, muszę ci przyznać, bo właśnie to słyszę.
Zabiorę zaraz ci twoje jaja.
Ok. Na własne cię nie stać, tak? Okej, nieważne, ewidentnie przegram. Zmarnowałem oba swoje skille.
<laughs> Nie!
Nie wierzę. Teraz moje jaja są nadal moje. Au. Nie.
Lady.
Nie trafiłem! Nie trafiłem! Odwrót! Odwrót!
Jesteś głupi.
Czy ja mogę...
Nie!
O, ja mogę podskoczyć aktualnie.
O! O! To było dobre.
Dobra, nie, ja się denerwuję.
O nie! On wziął tańczącego mu.
O Chryste, nie, dobra. Ja go zobaczyłem na horyzoncie i uciekam.
Nie!
S, KrzaQu. Słyszę kroki dookoła siebie. Chuj ci w cyce.
Gdzie wy się tu zabijacie?
Czekaj, kto do mnie dzwoni? Czekajcie.
<laughs> Ta muzyka!
Cześć, Aku.
Nie!
Ale...
Wiesz co, to zupełnie jak ja grając w For Honor staram się nie używać shoulder brusha, aczkolwiek nie mam innego wyboru, bo przeciwnicy mają coś zjebać. O, tu jest jakiś prąd. Słyszałem homo.
O nie, on cię uleczył! Au.
O kurde, o nie, mój przeciwnik się leczy.
<laughs> Pomogę ci!
Za późno. Monti, podnieś mnie!
Kurwa. Dobra, tak się bawimy, rozumiem.
Bo właśnie wszedł do Overwatch i zastanawiam się, jak to jest być Overwatchofilem. To był najgorszy żart, jaki kiedykolwiek powiedziałem. Poproszę o karę śmierci dla Montiego i eutanazję dla siebie. No dlaczego nie otrzymam doświadczenia? Czemu mi pisze, że nie otrzymasz doświadczenia za ten mecz, jeśli dalej będziesz wskazywać na zdjęcie? Dosłownie popierdalam po całej mapie. Zamknij tam!
Ja pierdolę! Moira i Moira to jest chyba najgorsze połączenie, jakie mogło być. <laughs>
Damn, Moira zabiła Moirę, mamy tu incepcję.
Kurwiłem się.
O, wow, homo. Au. Ała, moja głowa. Ten dźwięk popierdalania mi się skojarzył z Genjim. Wiesz, taki dźwięk bardzo gejowego biegania, jak te Mongowiego.
Monti?
Nie.
I see you.
Właśnie znalazłem wiszące jądro. Wait a second, właśnie znalazłem list gończy na krzaka.
O nie!
Stupid!
Nuni! Nuni!
Nie! Mój piękny strip. Teraz się zdenerwowałem.
Zmarnowałeś mi ulta, Monti.
O nie.
O nie.
Nie trafiłem go!
Z kolei on mnie już tak.
Fuck off, man. No nie we mnie! Zabiłem go! Zabiłem go! <laughs>
Zabiliście się nawzajem, jak się z tym czujecie, homosie?
O! Ja się czuję dobrze, bo przynajmniej zabiłem krzaka.
Świetnie. A KrzaQu prawdopodobnie się czuje dobrze, bo przynajmniej zabił Montiego.
A ja celowałem w Kaja. I nie czuję się dobrze.
Jakim cudem? Aha, dobra, nieważne, 3.
Słyszę kogoś?
To nie ja!
To ty!
To nie ja!
Widzę cię. To ty!
Nie widzisz mnie.
Słyszałem gejowe machanie mieczem.
A teraz widzę geja za machanie.
Aaaa! Kurwa. Dobra, wkurwiłem się teraz.
Ja też! Jebać tę postać.
Nie! Wiem, co wziął.
Au.
Wkurwiłem się teraz.
KrzaQu, dlaczego nie musiałeś mi wypieprzać na kilometr w powietrze, wiesz?
Get out! Specjalnie musiał wziąć ją. Największą kontrę na mnie.
Chodź, krzaczku.
Nie, nie
Monti, zabij się!
<laughs> Jakie szczere to!
Słyszałem coś niepokojącego, nie mam pojęcia, jaki to był bohater.
O kurwa.
O Jezu, on wziął echo.
Mylą ci się przyciski, stary.
Kurde. Cokolwiek mówi McCree, to brzmi trochę cringe'owo po polsku.
Cayoo gra po polsku, Bilek.
Przeoczyłem ten drobny szczegół. O ty! O ty geju! O ty geju!
Gdzie wy wszyscy jesteście?
Dobra, jak umrę, to zmieniam postać, bo to trochę overkill. <laughs>
No i w tym problem, nie umrę.
Wystarczy, że uwierzysz. Patrz, KrzaQu uwierzył, zaraz mnie zabije.
Dobra, wierzę. Monti, weź zdechnij czy coś. Idź się zabić.
Bawcie się tam.
Krzak, weź mi choćby na niego, dobra?
Dobra. Nie!
Nienawidzę cię. Nienawidzę cię, przysięgam, nienawidzę cię każdą calą swojego wzrostu. Monti, weź, kurde.
<laughs> Weź kurde zdechnij, nie?
No umrzyj wreszcie. Teraz w 100% tak to mam na myśli. Monti, zabij się.
Cześć, KrzaQu!
Czy ja serio nie...
Cześć! Cześć!
Czy ja nie...
Mogę ci pokazać, jak odpowiednio użyć sznurówki.
<laughs>
Słyszałem geja.
Okej.
O! Chyba starcie.
Aha. <laughs> Gameplay Moiry, trzymaj prawy przycisk.
<laughs> Tak.
High skill Moira gameplay.
<laughs>